Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Plowy Bilard i dzisiaj będziemy grali właśnie w Minecraft Survival. Już drugi odcinek. Ponad chyba 9 łapek w górę pod ostatnim filmem z Survivalu. Ja się szybko kimnę i będziemy rozmawiać dalej. Aha, potwory są w pobliżu. Nie wiem jak wy, ale moim zdaniem podobają wam się te filmy, bo były tam komentarze. Był duży przyrost, po prostu był. Ale to nieważne. Wow, i ale szczęście. Dostaliśmy kurczaki. Dobra. Powiem wam tak. Dziś będziemy szli po żelazo. Bo... Znaczy nie po żelazo, po węgiel, po surowce, nie? Dobrze by było... O, widzę coś nareszcie. Mam nadzieję, że mi kurczaki nie... O, dobra. Dajcie pod tym filmem 3 łapki w górę i będzie gitara. Naprawdę, widzę, że podobają wam się te filmy. A nie są też trudne. I przepraszam, że nie było mnie tak na kanale. Może jeszcze jutro albo dzisiaj wpadnie film z Sergio w Brawl Stars. A my zabieramy się do czego? O, lama. Do grania. Oglądajcie spokojnie. Plan na dzisiaj jest taki, żeby właśnie zdobyć ten węgiel. I może zbudujemy sobie jakiś fajny dom. Zrobimy sobie, bo multiplayer możemy grać dopiero gdzieś tak jak... O Jezus. Mam nadzieję, że nie jest za głośno gra. Raczej nie. I mam nadzieję, że dobrze przyjmiecie tą serię, bo widziałam, tam były łapki w górę i podobały mi się te przyrosty. Ojej, zrobić teraz bazę. A i teraz tak zobaczyłem na to, myślałem, że jakiś nowy domek, ale nie. Dobra, zrobimy sobie tak. Deski na pewno, deski. Okej. Dobra, i zbudujemy to tu. O. Tu będziemy mieli taki mały domek.
Choć tu będzie wejście. Przepraszam, że tak nic nie mówię, ale trochę skupiony jestem. Idziemy zrobić łopatę teraz. Piszcie więcej komentarzy, bo tam było 9 łapek w górę aż. Komentarzy chyba 3. Chyba tak, to były 3 komentarze. I... O Jezus Maria, co ja zrobiłem? Zapomniałem. Ajajaj. Trzeba im zagrodę zrobić. Czekajcie, muszę tylko ich tu przyprowadzić. Chyba mi tam wypadło nasiono. O, mam, dobra. Ten odcinek będzie trwał gdzieś tak z 10 minut może, no gdzieś tak. Kaczki, kaczki, kaczki. No aha, no i szczelło tą łapę, nie? Bo ja widzę, że tam połowa osób, które mnie ogląda, mnie nie subskrybuje, więc szczel suba, lajka. Ziomuś. To pielec jakiś, kurde. Moje kurczaki. Zostaw moje kurczaki. Chodź. Chodź, no wy. Ale parkour. Chodź. Teraz chodź. Tu. Super. Chodź przez kładkę. Jezu. No. Widzieliście kiedyś kurczaka, który was by się słuchał? Chodź. Chodź. Jak można po tym nie mieć? Chodź. Chodźcie, no. Taką kładkę zrobić to... Was błagam, no. Chodźcie, no. Chodźcie. O jajko. Chodźcie. Proszę, to nie... O, jest! Jeden wszedł. Najmądrzejszy. Najmniejszy, a najmądrzejszy. Chodźcie. Chodź. Chodźcie. 1, 2. Gdzie trzeci? Idziesz trzeci? Zżar i wyszedł. A to jeden.
Zrobię im tu pomieszczenie. Takie im zrobimy, ale to w następnym odcinku. W następnym, bo teraz będziemy się wkopywali w ziemię. W następnym odcinku myślę, że im tu już nie będziemy robić zagrody. Tylko... Aha, nie mam kilofa. Tylko nie będziemy robić tu zagrody, tylko już w nowym domu. Ja nie to zrobiłem. To i to. Bierzemy. Dobra, a w ogóle napiszcie jeszcze w komentarzach, bo mam nadzieję, że lubicie pisać, jaki jest wasz, jaką byście chcieli serię. Zobaczę, jak stoimy z czasem. 7 minut? O ja. Dobra, wkopujemy się szybko w... Tam były góry. Wkopujemy się szybko w ziemię, jak zdobędziemy trochę tego węgla, to po prostu zakończymy. Wiem, że ten odcinek jest trochę, no może trochę bardzo nudny, ale nie mam ostatnio pomysłu na odcinków. No i tak średnio właśnie jest. No nie. Okej, wejdziemy na szczyt góry. Chcę zobaczyć, jak to jest wysoko. Okej, tu, tu, tu. Super. Ej, jak tu będzie ta wioska. O, dobra jest. Dobra. To jest taki odcinek, można powiedzieć, dla ogłoszenia, bo tu więcej rozmawiam niż cokolwiek robię. O nie. Muszę mieć jakieś jedzenie. Oj, teraz zrobię żelazny, uspokój się. Teraz muszę zrobić złą rzecz. No jednak nie zrobię złej rzeczy. Ty nic nie dajesz jedzenia, nie? Świna. Pepa chrum chrum. Chodź. Chodź. Dobra, wracamy do domu, bo ja jestem cienki w tą grę.
Gdzie uciekasz? Jedz. Dobra. Napiszcie, czy chcecie głośniej te odcinki, bo jest dość cicho, bo kiedyś jak nagrywałam Brawl Stars, to było bardzo głośno. I nie wiem, czy pisaliście mi coś w komentarzach. I tak wiem, tam był węgiel. Ale po prostu mnie denerwowało takie coś. Dobrze, wracamy do bazy i będzie już koniec odcinka. Przepraszam, że taki słaby, ale coś dzisiaj nie ma formy na grę w Minecrafta. Jezu, ja żyję. Ty. Chłop ma laga. Dobra, jesteś super. Dobra. Nic. Nic, dobra. Dzięki ludzie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie tu 3 łapki w górę. A już jutro? Może jutro wpada nowy film z Minecrafta. A jeszcze dzisiaj może nawet z Fortnite'a wyjść. Nie wiem, pomyślimy, pomyślimy. Dzięki wam jeszcze raz za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!